Dzień dobry, ja nazywam się Fedeczko Mateusz i zaprezentuję Państwu Opel Insignia. Na tym krótkim wideo pokażę Państwu samochód z zewnątrz, wewnątrz oraz wykonam pomiar lakieru w celu weryfikacji powłoki grubości lakierniczej. Prezentowany Opel posiada silnik diesla o pojemności 2 litrów i skrzyni manualnej. Prezentowane auto sprzedajemy na podstawie faktury VAT 23%, możliwość finansowania, leasingu, kredytu i jak najbardziej zakupu za gotówkę. Dodatkowo samochód jest z polskiego salonu od pierwszego właściciela. Bardzo fajne wyposażenie, wersja GS Line. Pokrywa silnika aluminiowa, w porządku. Dach, prawa część w porządku. Słupek w porządku. Prawa część auta, błotnik, drzwi, błotnik również tak jak być powinno. Wnęka i próg również ok. Wnęka tylnego błotnika w porządku. Pokrywa bagażnika.
Tu źle raczej przyłożone, dokładnie. Jest w porządku. Lewa część nadwozia, dach, drzwi, drzwi, błotnik, błotnik, tylna klapa jak najbardziej w porządku. Różnice, które można było zauważyć, są jak najbardziej normalne i adekwatne. Wszystko w zależności też od przyłożenia czujnika. I tutaj jest w porządku. Przejdziemy jeszcze. Sekundka. Tak jest, 70 mikronów, czyli jak najbardziej w porządku. Zobaczymy sobie od razu wnętrze. Boczek drzwi kierowcy. Super. Fotel prawidłowo. Samochód posiada przebieg 134 tysiące. Pełny Android Auto, klimatyzowane fotele, podgrzewane, funkcja masażu, zmiana trybów jazdy, skrzynia manualna. Tutaj mamy też rozbudowany wyświetlacz. Przed nami widoczny head-up. Bardzo fajna sprawa, jak ktoś jeździ w trasie. W środku utrzymane wzorowo. Jeżeli było miejsce kierowcy, to teraz mamy tył. Jest też w porządku.
Bagażnik tutaj jest w porządku. Takie mazy, które można zauważyć, są to podczas odkurzania filc wywraca się w drugą stronę. <clears throat> Nic tu nie jest przetarte, uszkodzone. Tutaj mamy subwoofer systemu Bose. Tu wszystko wnęka na koło fabrycznie, tak jak być powinno. Tył od strony prawej w porządku. Zajrzymy sobie jeszcze pod maskę. Silnik pracuje prawidłowo. Tutaj wszystkie elementy mocowań fabryczne, niedotykane, nierozkręcane. Pas przedni również. Wszystko jest w oryginale. Na pewno nie ma jakiejkolwiek śladu naprawy. Odnośnie, jeżeli chodzi o jakiekolwiek naprawy, to nic nie było zgłaszane na naszym leasingu. Dodatkowo potwierdza też to pomiar grubości lakieru, że wszystko jest w oryginale. Niedotykane, nieruszane. Zobaczymy sobie koła, opony w ładnej kondycji, jak najbardziej do użytku. Tarcza posiada minimalny rant, ale jeszcze jest do użytku. Felga, lewy przód. W jednym miejscu tutaj jest delikatnie dotknięte. Przy takim rozmiarze naprawdę trudno o brak jakiegokolwiek śladu eksploatacji. Tutaj jeżeli chodzi o drzwi, w porządku, jedynie minimalny ślad tutaj nieuwagi, otwarcia gdzieś oraz tutaj jest dotknięcie. Myślę, że do spolerowania. Błotnik też w porządku. Felga. Ta felga tutaj też posiada mikroskopijne uszkodzenie. Tak poza tym, no jeszcze tutaj jest w porządku. Opona analogicznie do przodu. Super. Tak jak być powinno.
Jeżeli chodzi o tył, zderzak, klapa bagażnika, nie widać jakiejkolwiek skazy. Tutaj również błotnik w porządku, felga prawy tył, tarcza, mikroskopijny rant, korozja, bo samochodzik stoi, felga w bardzo dobrym, opona, przepraszam, w bardzo dobrym stanie, natomiast felga w tym miejscu delikatnie przytarta. Tak jak mówię, przy tym rozmiarze miasto to jest po prostu nieuniknione. I tutaj drzwi pasażera, minimalna nieuwaga, dotknięcie, błotnik, felga prawy przód, no tutaj jest przytarcie, opona idealna, tarcza analogicznie do lewej strony, w porządku. Jeżeli chodzi ogólnie o auto, prezentuje się dobrze. Podkreślę to, że auto jest krajowe, świetnie wyposażone na fakturę VAT. Teraz bardzo dziękuję i zapraszam. Do zobaczenia.